A sprawa dotyczy przede wszystkim przejazdu kolejowego przy ulicy P O W, na którym, jak wiemy, doszło w przeszłości do kilku tragicznych zdarzeń z udziałem pociągu. Choć nie jest on źle oznakowany, to zdaniem Powiatowego Zarządu Dróg przydałaby się tutaj jeszcze sygnalizacja świetlna. Dobrze by zatem było, gdyby P K P w swoich planach inwestycyjnych wzięła to pod uwagę.
Przejazd z naszej strony no, jest oznakowany tak, jak potrafiliśmy to najlepiej. Mówiąc najlepiej, to znaczy, że na przykład zastosowaliśmy jeszcze takie dwa znaki, które informują o przejeździe niestrzeżonym. Te dwa znaki są umieszczone po jednej i po drugiej stronie przejazdu kolejowego w odległości po pięćset metrów każdy w stronę no, Widoradza i w stronę Wielunia, także osoby jadące mają sygnał, że jest coś, co jest czymś, powiedzmy sobie, niebezpiecznym.
Dodatkowo przejazd oznakowano plastikowymi pachołkami ze światełkami odblaskowymi, które najbardziej widoczne są w nocy, o co zresztą chodziło. Ale to jeszcze nie wszystko. Powiatowemu Zarządowi Dróg zależy również na wyremontowaniu nawierzchni drogi przebiegającej przez przejazd na odcinku około stu pięćdziesięciu metrów. Ów odcinek położony jest na działce, której właścicielem są koleje i to one powinny go wyremontować na swój koszt.
Mam tutaj mapki z geodezji, które w sposób no, jednoznaczny określają, że jest jednak to działka e, Polskich Kolei Państwowych. Długość tej działki z tej strony, po której stoimy, to jest około pięćdziesiąt metrów, natomiast z tamtej strony, od strony miasta, to jest sto metrów, także łączna długość tej działki to jest sto pięćdziesiąt metrów. No i na tej działce no, widzielibyśmy, żeby kolejarze zaprojektowali i wykonali ten odcinek. Ma być przebudowany ten przejazd, mają być zamiast tych płyt betonowych włożone płyty gumowe.
I w tej właśnie sprawie w miniony czwartek na przejeździe kolejowym kierownik Powiatowego Zarządu Dróg wraz z wicestarostą Markiem Kielerem spotkali się z przedstawicielami Zakładu Linii Kolejowych w Tarnowskich Górach. Na miejscu dokonano zatem dokładnego oglądu całego przejazdu. Gdyby P K P wzięła na siebie remont odcinka drogi, to co pozostałoby w takim razie do zrobienia po stronie powiatu?
Mielibyśmy po, po swojej stronie odcinek od ulicy Wenta do y, przejazdu kolejowego. Jest to trzysta sześćdziesiąt sześć metrów. Y, koszt y, tego przedsięwzięcia to jest dziewięćset tysięcy złotych. Y, gdybyśmy no, wspólnie to realizowali z gminą Wieluń, y, byłby to koszt po czterysta pięćdziesiąt złotych dla każdej ze stron, dla powiatu i dla gminy. Po czterysta pięćdziesiąt tysięcy, także branie tego odcinka jeszcze, chcąc wchodzić w partycypację tego odcinka, nie wiem, czy byłyby to możliwe koszty do poniesienia przez powiat i przez gminę.
Rezultat pierwszych rozmów jest taki, że P K P raczej zadbają o wykonanie na przejeździe sygnalizacji świetlnej, a po stronie Powiatowego Zarządu Dróg zostałby remont nawierzchni ulicy. Ale to naturalnie nie są jeszcze ostateczne ustalenia. Kiedy zapadną, naturalnie o nich poinformujemy.